Kurz pustyni, wrogi i niepokojący świat przyszłości, w którym największym dobrem jest benzyna. Zabijają się o nią nomadzi toczący swój wegetatywny i pełen udręki żywot. Jednym z nich jest Max, człowiek, który po stracie bliskich toczy swoją przepojoną żalem i goryczą tułaczkę. W postapokaliptycznym świecie wykreowanym przez George'a Millera w postać wędrowca wciela się oczywiście Mel Gibson? To niezbyt aktualne informacje. Od pierwszych filmów o Mad Maxie minęły dekady i wielu zadawało sobie pytanie, czy ten sam reżyser jest w stanie wskrzesić tak kultowy tytuł i do tego z innym aktorem. Odpowiedź okazała się zaskakująca. Oto powody, by obejrzeć Mad Max na drodze gniewu. Mel Gibson czy Tom Hardy? Tak naprawdę najlepiej byłoby zostawić tę kwestię i podejść do seansu nowego Mad Maxa jako do całkowicie odrębnego filmu. Ale nie oszukujmy się, od pewnych spraw po prostu nie sposób uciec. Z jednej strony główny rys naszego bohatera się nie zmienił, dalej jest małomówny, dalej jest twardy i nieustępliwy i cały czas rozdzierany przez prześladujące go demony przeszłości. Jednak o ile trylogia z Gibsonem w pierwszej odsłonie tę przeszłość dokładnie nam wyłożyła, o tyle na drodze gniewu traktuje tę kwestię bardziej enigmatycznie, racząc nas tylko psychodelicznymi wstawkami, w których obserwujemy wizje nękające bohatera. Tom Hardy pasuje do roli cichego i szorstkiego twardziela, ale jednocześnie nie ma tak magicznej charyzmy, wyrazistości i niepodrabialnego niskiego głosu Gibsona. Jako protagonista w filmie o dziwo nie wysuwa się aż tak na pierwszy plan, stając się raczej integralną częścią nieustającej, szalonej gonitwy. Bo tym w istocie jest film George'a Millera i bynajmniej nie jest to zarzut. Historia zaczyna się w momencie, w którym Max zostaje pojmany przez poddanych pustynnego watażki Wiecznego Joe. Samozwańczy władca pustynnego plemienia sprawuje totalitarne rządy, ale napotyka na bunt. Tak oto po kilkunastu minutach wkraczamy we właściwą partię filmu, w której główni bohaterowie przemierzają bezkres jałowej ziemi w ucieczce przed Joe i jego armią. Doprawdy scen, które nie rozgrywają się w czasie jazdy, jest bardzo mało. Tytuł Millera koncentruje się bowiem na efektownym pokazaniu galopującej akcji i udaje się to wyśmienicie. Szybki i sprawny montaż sprawia, że nie możemy oderwać wzroku od ekranu, a pomimo tego, że tempo akcji jest nad wyraz wysokie, nie gubimy się w tej szalonej podróży.
Me or everyone else.
Kolejnym elementem, który mimowolnie będziemy porównywać z dawnymi Mad Maxami, jest kreacja przestrzeni. Scenerię przepojonej pustką bezkresnej australijskiej prerii w nowej wersji dalej obezwładniają swoim wyglądem, z miejsca wywołującym w nas poczucie unoszącej się w powietrzu śmierci, zniszczenia i zdewastowanego świata. Wręcz trzeba przyznać, że tutaj pustynne przestrzenie prezentują się jeszcze bardziej doskonale niż w pierwszej trylogii, a zdjęcia i sposób pokazania plenerów wręcz urzekają estetyczną perfekcją. Bezkres wymarłego świata zawsze ogarnia naszą percepcję. Czy to skąpany w jasnej tonacji zdjęć, czy w nocnej fakturze granatu zawsze oddaje nieprzyjazność jałowego świata. Niektórzy stwierdzą, że brakuje tu szorstkości obrazu, jaką z racji naturalnych różnic w rozwoju techniki serwował wojownik szos. Ale to już kwestia gustu, bo mimo osobistych upodobań trudno przejść obojętnie obok estetyki obrazu w tym filmie. Nowy Mad Max pokazuje, że George Miller nie tylko nie stracił wigoru na stare lata, ale chyba ma go jeszcze więcej niż kiedyś. Na drodze gniewu rzecz jasna nie przyniesie nam sentymentu, jaki przyniosłyby błękitne oczy Gibsona, ale festiwal wrażeń serwowany przez twórców gwarantuje rozrywkę na wysokim poziomie. Rozrywkę przepojoną adrenaliną i benzyną.
Oh, what a day! What a lovely day!